A R H N dot E U.
Naszym skromnym zdaniem największym problemem współczesnych konsol nie są ich parametry, a rozmiar dysku twardego. W czasach, gdy gry potrafią zajmować nawet pięćdziesiąt gigabajtów przestrzeni, a nośniki optyczne są zbyt wolne, żeby wygodnie grać bez instalowania danych na twardzielu, wypełnienie pięciuset gigabajtów, w jakie wyposażone są domyślnie P S cztery i Xbox One, to kwestia włożenia do napędu dziesięciu większych tytułów. Na szczęście problemowi temu można w miarę łatwo zaradzić. Posiadacze P S cztery są tu w gorszej sytuacji, bo żeby powiększyć dostępną przestrzeń dyskową, muszą wymienić swój stary dysk twardy z nowym o większej pojemności, od nowa zainstalować system operacyjny i pobrać kopię zapasową swoich danych. Wymaga to również śrubokręta i rozbierania obudowy. Xbox One ma tu zdecydowaną przewagę, bo obsługuje zewnętrzną pamięć masową. Oznacza to, że zamiast wymieniać istniejący dysk, możemy szybko i wygodnie dopiąć do systemu kolejne, korzystając ze złącz U S B urządzenia. Aby wypełnić tę niszę, na rynku pojawiły się dedykowane przenośne dyski twarde dla Xboxa One, takie jak dwuterabajtowy My Passport X od Western Digital, który na potrzeby testu dostarczył nam producent. Z Xboxem One zadziałać powinna większość dysków o pojemności minimum dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów i obsługująca standard U S B trzy, ale kupując produkt opisany jako kompatybilny z konsolą, mamy gwarancję, że został on już z nią przetestowany i nie czeka nas niemiła niespodzianka. Rozszerzanie pamięci systemu jest banalnie proste, wystarczy tylko wpiąć My Passport X do portu U S B konsoli. Ta natychmiastowo rozpozna akcesorium i przy pierwszym uruchomieniu poprosi o jego sformatowanie. Tak przygotowane, gotowe jest do użytku. Łatwo, szybko i wygodnie. Metoda ta ma jeszcze jedną zaletę. Wraz z wypełnianiem kolejnych dysków możemy je wygodnie odpinać i dopinać do systemu, co nie jest możliwe z pojedynczym dyskiem twardym. Pytanie brzmi, czy z dołączeniem pamięci zewnętrznej wiąże się spadek wydajności i wzrost czasów ładowania? Cóż, nasze testy wskazują, że prócz ekstremalnych przypadków konsola nie tylko nie spowalnia, ale w pewnych sytuacjach może nawet przyspieszyć. Podczas jazdy próbnej zauważyliśmy drobny spadek w czasie ładowania większości gier. Największy dostarczyła Forza Motorsport sześć, która stawiała nas na torze w zaledwie trzydzieści sekund, całe dwanaście sekund szybciej niż ładując się z dysku wewnętrznego. Mniej wyraźne rezultaty zanotowaliśmy na przykład w Gears of War Ultimate Edition. Na załadowanie kampanii z dysku twardego potrzeba było osiemnaście i pół sekundy. Czas ten spadał do siedemnastu i pół, gdy gra przeniesiona została na My Passport X.
W przypadku Tomb Raidera jednak było już na odwrót. Już na starcie gra ładuje się bardzo szybko, w mniej niż dziesięć sekund na dysku wewnętrznym. Nośnik zewnętrzny potrzebował trzynastu, co ma sens, biorąc pod uwagę, że zanim rozpocznie się ładowanie danych, potrzebny jest parusekundowy okres na inicjalizację urządzenia zewnętrznego. Wszystko wskazuje na to, że paszport najlepiej sprawuje się dopiero przy dłużej ładujących się grach, gdy już zdąży nadgonić początkową przewagę wbudowanego twardziela. Punktem granicznym wydaje się być około piętnastej sekundy ładowania danych. Z uwagi na duży rozrzut rezultatów ciężko wyrokować na temat potencjalnego wzrostu wydajności. Różnice w czasach ładowania są zazwyczaj tak niewyraźne i niejednoznaczne, że nie widzimy większego sensu w polecaniu My Passport X tuningowcom, dla których liczy się każda sekunda. Jest to za to sensowny i solidny sposób na zwiększenie powierzchni dyskowej konsoli bez efektów ubocznych. Produkt Western Digital wydaje się być dobrym wyborem dla graczy chcących wygodnie zwiększyć pojemność swojego Xboxa, oferując masę przestrzeni jeden przecinek osiem terabajta po sformatowaniu bez wyraźnych kompromisów w wydajności.